Obecnie na granicy polsko-białoruskiej sytuacja jest trudna i taka była od 2 lat tak naprawdę. Ale sytuacja, mimo że media aż tak dużo o tym teraz nie mówią, ona w sumie teraz się pogarsza, ponieważ w momencie, kiedy wybuchają kolejne wojny w Afryce i na Bliskim Wschodzie jakby, chociażby mamy teraz przykład wojny w Sudanie, ale również rozpoczynająca się wojna w Nigerze, czy ogólnie w szerszym obszarze Sahelu, sprawiają, że coraz więcej osób jest zainteresowanych migracją lub po prostu ucieczką z krajów objętych otwartą wojną oraz po prostu z takich krajów, w których żyje się trudno, do Europy. I te osoby bardzo często padają ofiarami rosyjskiej propagandy, rosyjskiej i białoruskiej dezinformacji, które sprawiają, że myślą właśnie ci uchodźcy i ci migranci, że droga przez granicę polsko-białoruską będzie najlepszą drogą do Europy, co niestety nie jest prawdą.
W 2021 roku mieliśmy takie obrazy rodzin, które przyjeżdżały tutaj w klapkach, w shortach, w ogóle nie wiedziały, gdzie są tak naprawdę, gdzie zmierzają. Natomiast dzisiaj sytuacja wygląda trochę inaczej, bo wiadomości się rozeszły. Ci ludzie już mniej więcej wiedzą, gdzie jadą. Natomiast czy są świadomi zagrożeń, które jakby na nich czekają na tej granicy, no tego bym nie powiedziała. Ta propaganda rosyjska po prostu cały czas trwa. Widzieliśmy chociażby TikToki, które docierają właśnie do potencjalnych migrantów z Afryki, czy też właśnie z Bliskiego Wschodu, które złagadzają to, jak sytuacja wygląda w rzeczywistości. Te TikToki mówią o tym, że rzeczywiście może jest wojsko na tej granicy, ale ono tak naprawdę wcale nie uważa, można się przedostać bardzo łatwo, nie wspominają zupełnie o pushbackach. No i ci ludzie, mimo że wiedzą, że generalnie wojsko i też służby graniczne stacjonują tam na granicy polsko-białoruskiej, oni tak naprawdę nie są świadomi do końca tego, co ich tam czeka i nie są też świadomi tego, że mogą po prostu stamtąd nigdy nie wrócić.
Założyliśmy coś, co jest w tym momencie w pierwszej fazie rozwoju. Będzie to kampania i jest już kampania informacyjna skierowana do osób, które właśnie chcą wyemigrować do Europy za pośrednictwem właśnie przez Rosję czy przez Białoruś. Nazwaliśmy to Wrong Way. W tym momencie publikujemy tam różnego rodzaju treści na mediach społecznościowych, takich jak Facebook czy Instagram, tłumaczone na kilka języków właśnie najpopularniejszych wśród uchodźców. Jest to angielski, farsi, arabski oraz paszto. Publikujemy tam informacje na temat tego, dlaczego trudno tak naprawdę przedostać się do Europy przez granicę polsko-białoruską, jakie czyhają zagrożenia i jak rosyjska i białoruska propaganda chcą ich wykorzystać do swoich własnych celów. W tym momencie właśnie tłumaczymy to na te języki. Mamy w planach jeszcze więcej, żeby dotrzeć do jeszcze większej liczby osób. Potem te posty, które publikujemy za pomocą mechanizmu promocji postów na Facebooku i Instagramie, promujemy za swoje pieniądze, żeby dotarły do jak największej liczby osób. I widzimy, że Mimo że budżet, którym operujemy na początku nie był bardzo duży
Nadal nie jest właściwie.
i nadal nie jest zbyt duży, pozwala nam to dotrzeć do naprawdę dużej liczby osób i widać, że te treści cieszą się ogromnym zainteresowaniem.
Bardzo dużo osób do nas pisze. Są ciekawi tego, jak sytuacja wygląda naprawdę, proszą o więcej informacji. No i jedną z takich osób był 17-letni Irakijczyk, Abdullah, który zwrócił się do nas właśnie pytając się, czy rzeczywiście ta sytuacja na granicy jest taka zła, bo on widział TikToki i nam wysłał te TikToki. Wysłał nam filmiki, które właśnie złagadzają obraz tego, jaka jest sytuacja na granicy polsko-białoruskiej. No i ten Abdullah tak naprawdę w Iraku nie ma żadnych perspektyw. Też legalna droga dostania się do Unii Europejskiej dla niego jest no po prostu bardzo trudna, może nie niemożliwa, ale bardzo trudna do zrealizowania. No i on właśnie z tego braku perspektyw po prostu stwierdził, że skoro tak łatwe jest przejście polsko-białoruskie, bo taki obraz kreują po prostu rosyjska propaganda, stwierdził, że wykupi taką wycieczkę. No i wykupił generalnie taką wycieczkę, napisał do nas to o tym jakby miesiąc przed tą wycieczką. Udało nam się sprawić, że nie wyjechał po prostu, bo rzeczywiście nie wiedział o tym, że tyle osób zginęło na granicy polsko-białoruskiej. Myślał, że to wygląda tak, że po prostu leci się samolotem do Moskwy, później z Moskwy na Białoruś i z Białorusi się przechodzi w jeden dzień czy w jedną noc na teren Unii Europejskiej. No niestety to tak nie wygląda i on też o tym nie wiedział. No i zdecydował się właśnie, że nie obierze tej trasy.